Panie Tadeuszu, pierwsze pytania do sekretarza, pana Tadeusza Stecla. Jak pan ocenia poziom sportowy, poziom sportowy drużyn oraz organizację minionego przed chwilą 64. Pucharu Andersena?
Poziom nie był gorszy niż kiedykolwiek, nawet bardzo dobry bym powiedział poziom, szczególnie w finałowych meczach, bo jak naturalnie człowiek siedzi, to nie wszystkie może obserwować mecze, ale to, co widziałem, poziom mi się bardzo podobał, a przede wszystkim atmosfera. Nawet zauważyłem w meczu między finale pocieszenia, drużyny zremisowały i przed przystąpieniem do karnych rzutów wszyscy sobie podali ręce i się poklepali po barkach. To było dla mnie bardzo miłe.
W dzisiejszym turnieju trzecie miejsce zajęła drużyna z Korzety Radiators. Jak pan ocenia tę drużynę?
No, lepsza była w tym roku niż ostatnim. I cieszę się, że lepsza była i mam nadzieję, że w przyszłym roku wystąpi w finale. Tylko życzę im powodzenia i dalszego rozwoju.
Jason Derulo. Check that out, what they playing. That's my song, that's my song. Where my drinks, I've been.